Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Czuga, witam Was na moim kanale. Dzisiaj odcinek, jak widzicie, plenerowy razem z Marcinkiem, bo dzisiaj jest razem ze mną Marcin.
Siemanko, hejka.
Marcina możecie pamiętać ze streamów, z różnych innych filmów, gdzie tam się przewijał. I dzisiaj jest razem ze mną, ponieważ dzisiaj będziemy robili zdjęcia.
Tak jest, mamy nadzieję, że coś fajnego wyjdzie.
Marcin będzie modelem. Jesteśmy na torach, więc takie dosyć można powiedzieć...
Niestety opuszczonych już torach.
Tak, można powiedzieć, że to jest taki delikatnie oklepany temat, wiadomo, te tory i tak dalej, ale najważniejszy jest efekt, żeby to fajnie wyglądało. A na samym końcu u mnie w biurze te zdjęcia zostaną obrobione, no i miejmy nadzieję opublikowane, może nawet jak się dla Marcina spodobają, to może nawet wrzuci gdzieś na Instagrama i gdzieś tam oznaczy @czuga na Instagramie, nie?
Oczywiście, z wielką przyjemnością.
Jak nie followujecie Marcina, to macie link w opisie i mnie też możecie, nie? Na dole, nie?
Jeszcze taka ikonka aparaciku oczywiście musi być.
Tak. Dobra, żeby nie gadać więcej, lecimy robić zdjęcia. No dobra, słuchajcie, chyba mamy pierwszą lokalizację za sobą. To co, Marcin, lecimy teraz dalej?
Tak, pora lecieć dalej, bo czas się kończy.
Tak, czas się kończy i słońce nam ucieka. Chcę, żeby Marcin stanął na środku drogi. Co prawda, tak jak słyszycie, ta droga jest w miarę ruchliwa, mimo tego, że jest w lesie, nie?
Niestety, no.
Więc będzie to dosyć trudne i takie trochę niebezpieczne. Chodźcie, zresztą zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda. Chodź, Marcinku. Będziemy robili to właśnie GH5 i będziemy robili to lufą 70-200 w świetle 2.0, co powinno być fajne rozmycie. I zobaczcie, jak to wygląda.
No niestety.
Cały czas samochody tutaj jeżdżą, Marcin stanie w tamtym miejscu. No i będziemy próbowali. Zobaczycie zaraz efekty tutaj w przebiteczkach. Słuchajcie, zdjęcia skończyliśmy. Dziękuję bardzo, Marcinku, za to, że byłeś.
O, chodź.
Marcin niestety jutro wyjeżdża i nie wiem, kiedy teraz Marcina zobaczę, ale jak wam się ten odcinek spodoba, to będę na pewno Marcina próbował łapać, żebyśmy więcej robili takich tutoriali, a za chwilę zobaczycie, jak ta cała obróbka na laptopie będzie wyglądała. Dobra, przenosimy się do biura i obrabiamy. Witajcie w moim biurze. W takim razie przyszedł czas, aby przejść do etapu, w którym obrobimy nasze zdjęcia z naszej sesji jesiennej w programie Adobe Lightroom. Podczas tej obróbki będę chciał uzyskać taki look jesienny, mocno nasycony takimi złotymi, żółtymi kolorami, żeby nie było zbyt dużo kolorów, ale może coś wyjdzie jeszcze abstrakcyjnego w trakcie, to zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Z tego materiału udostępnię Wam także za darmo kilka filtrów, które będziecie mogli użyć na swoich zdjęciach w programie Adobe Lightroom. Jak widzicie, dzisiaj moje stanowisko wygląda troszeczkę inaczej, ponieważ całą obróbkę wykonam na laptopie od firmy MSI. Jest to model PS63, o którym możecie poczytać troszeczkę więcej, macie link w opisie.
Jest to mocna jednostka, dlatego bez problemu radzi sobie z pakietem Adobe, ale my przejdźmy w takim razie do naszego programu Adobe Lightroom i wybieramy nasze pierwsze zdjęcie, które będziemy chcieli obrobić. Co do tabletu, tablet, który akurat dzisiaj używam, to jest Wacom Intuos w takiej malutkiej wersji. Jak widzicie, pierwsze zdjęcie mamy wybrane, na tym zdjęciu będziemy bazować i na tym zdjęciu będziemy próbowali uzyskać taki pierwszy delikatny jesienny look. Zejdziemy trochę ze świateł, żeby było widać zarys chmur. Ściągniemy troszeczkę cieni, dodamy odrobinę bieli i trochę przytniemy czernie. Ok, teraz tekstura. Tutaj taka dziewiąteczka, myślę, że będzie ok. I klarowność naszego zdjęcia też 9 powinno być ok. Przejdźmy teraz do naszych kolorów. Hue, Saturation, Luminance. Czepiamy się naszego zielonego koloru. Z Hue przechodzimy do minus 100 na zielonym. Także żółty delikatnie ściągnijmy tak na 56, no w sumie to nie jest aż tak delikatnie. I teraz czas na nasycenie. Troszeczkę więcej nasycenia, jeżeli chodzi o żółty. Na zielonym damy 23. W nasyceniu możemy troszeczkę podnieść niebieski, ponieważ bardziej chmury będą widoczne. I jeszcze luminacja. W luminacji tutaj jak najbardziej także zielony. Troszeczkę więcej na zielonym i na żółtym 90. Ja wiem, ja tak mówię troszeczkę więcej, ale tak mi się wydaje, kiedy to się robi tylko suwakiem. Zobaczcie teraz, co dzieje się, jeżeli zejdę z głównego zielonego koloru w kalibracji. Mamy taki dosyć, dosyć dziwny obraz, ponieważ zjeżdżamy z tego zielonego i mocno podciągamy saturację na głównym zielonym. Na niebieskim tylko delikatnie. Już 52 to też nie jest delikatnie. Ale widzimy, co robi się właśnie z naszymi drzewami. Bardzo fajnie odcina nam się tutaj droga. Jeszcze będziemy musieli popracować tutaj nad Marcinem. Myślę, że śmiało możemy podnieść saturację nawet do 54, tak jak tutaj widzicie. I saturację na czerwonym także możemy podnieść. Wtedy mamy taką nienaturalną żółć, ale mniej więcej taki efekt chcę uzyskać. I jeszcze cienie 10. I taka kalibracja jest jak najbardziej wskazana. Zobaczcie, kiedy wyłączymy, sprawdzimy, co się stało przy kalibracji naszych kolorów. Wcześniej mieliśmy taki efekt, teraz mamy taki. Chciałbym popracować troszeczkę nad asfaltem, ponieważ asfalt bardziej chciałbym, żeby był jednak on szary. Trochę wchodzi nam tutaj purpura i tą purpurę możemy jak najbardziej zniwelować. W luminacji purpurę możemy dać na maksa do góry, wtedy rozjaśni nam się troszeczkę ta purpura, która tam była. I w nasyceniu śmiało możemy dać ją na maksa, wtedy taki mamy soczysty kolor tego naszego asfaltu. Zrobimy delikatną winietę 14-16. Przejdźmy teraz do tonacji.
Postaramy się rozświetlić troszeczkę nasze zdjęcie. I teraz również dodamy filtr kołowy na samym Marcinie. Odwrócimy go. Damy 0,60. Zobaczmy, jak wyłączymy, jak się zachowuje. Jest ok. Zdjęcie mamy gotowe. Oczywiście można było się bardziej nim pobawić, ale ja bardziej szukałem właśnie takiego efektu. Zobaczcie, jeżeli sobie zresetujemy, zdjęcie wyglądało wcześniej w taki sposób. Cofniemy, zdjęcie wygląda tak. Jeszcze jedno zdjęcie, które Wam pokażę, to Marcin siedzący na torach. I tutaj obrobimy również taki delikatny jesienny look. Na samym początku ekspozycja, troszeczkę zdjęcie ciemne, więc to nie jest problem. Zmniejszymy światło, żeby bardziej było widać chmury. Przejdziemy do tekstury, poprawimy ją troszeczkę. Klarowność. O, tu może nawet troszeczkę mocniej damy, żeby taki efekt był bardziej wyrazisty. Schodzimy z zielonego, schodzimy z żółtego. Tutaj troszeczkę zachowamy inną stylistykę. Zejdziemy z żółtego i delikatnie z saturacji na zielonym. Damy więcej saturacji na żółtym, więcej na zielonym. Luminacja nieba też będzie troszeczkę zmniejszona. Przejdziemy teraz do kalibracji. W kalibracji minus 16 na zielonym, saturacji minus 27, niebieski odcień minus 43, na saturacji może być 14. Wiem, troszeczkę niebo nam się zbliża do tamtego koloru, a chociaż bardziej chcę, żeby ono było niebieskie. Z czerwonego głównego także możemy tutaj troszeczkę uszczknąć z saturacji, z nasycenia minus 34. Krzywa tonów pomoże nam troszeczkę ze światłami i z cieniami. Myślę, że shadows na 22 jest ok. Podkręćmy troszeczkę kontrast. I na końcu w kalibracji, w cieniach podlecimy troszeczkę pod fiolet plus 27. Ja oczywiście przypominam o paczce specjalnie dla Was do pobrania na mojej stronie czuga.pl. Link macie w opisie, więc wbijajcie, pobierajcie. W dzisiejszym odcinku wszystkie zdjęcia obrobiliśmy na laptopie MSI PS63, na którym miałem przyjemność pracować. Jeżeli chcecie poznać jego pełną specyfikację i co drzemie w środku tego laptopa, to jak najbardziej odsyłam Was do linka w opisie.
I tam będziecie mogli przeczytać wszystko na temat właśnie tego laptopa. Jeżeli odcinek Wam się podobał i chcielibyście więcej presetów, więcej obrabiania zdjęć, żebym pokazał Wam, w jaki sposób ja to robię, to zostawcie komentarz pod filmem, pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Pamiętajcie, żeby wbijać na naszą grupę Czugersów na Facebooku, także na mój fanpage. No i odwiedzajcie czuga.pl, ponieważ tam są właśnie te presety i również inne projekty graficzne. Jeżeli jeszcze tam nie byliście, to myślę, że warto zaglądnąć i pobrać to, co dla Was przygotowałem. Ja dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie, trzymajcie się, cześć! MSI PS63 z procesorem Intel Core i7.
We were on our way, but November came. Man, I wish it was yesterday. Yesterday, we were on our way.